Pięć najważniejszych zmian dla rodziny. Program Rodzina 500+ od lipca bieżącego roku obejmuje wszystkie dzieci bez względu na dochód rodziny. Od początku jego trwania do rodzin trafiło już ponad 80 miliardów złotych. Program Maluch Plus to wsparcie rozwoju miejsc opieki nad dziećmi do lat 3. Teraz roczne środki na program to 450 milionów złotych, czyli 3 razy więcej niż w 2015 roku. Dobry Start wspiera rodziny w kompletowaniu szkolnej wyprawki. To 300 zł dla każdego ucznia w związku z rozpoczęciem roku szkolnego. Karta Dużej Rodziny to system zniżek dla rodzin wielodzietnych. W 2016 roku ulgi udzielało 1,5 tysiąca podmiotów. W 2019 to już prawie 6 tysięcy. Ministerstwo buduje od prawie 4 lat Polskę cyfrową. E-wnioski o 500+ i Dobry Start, elektroniczna karta dużej rodziny, e-zwolnienia. Nowe rozwiązania informatyczne to ułatwienia w codziennym życiu polskich rodzin.